Mamy koteczka ślicznego. Przyszłyśmy z Zuzią do naszej pięknej Mokki.
Mogę jej robić zdjęcia?
Możesz, ona się nazywa Mokka.
Mogę.
Mokka, no. Jaka śliczna kiciunia. Tak zagłosowali nasi czytelnicy, żeby się nazywała Mokka. Tak? A tutaj masz jedzonko i możesz tam wysypać to do miseczki w klatce. Wiesz, zobacz, która tam jest pusta.
Talerzyk.
Talerzyk, albo ten, albo miseczka ta taka po prawej tam.
Tak?
Tak, tak.
Nie sięgam.
Możesz tam wsunąć się, spokojnie możesz tam się wsunąć. O właśnie.
I tak przechylić.
O właśnie, super. Już wyszło wszystko?
Już.
Tak, troszeczkę, to zaraz pomogę łyżeczką. A ona już się rzuciła, tak? To jest gładomorek. A reszty kotków nie widać i taki filmik dzisiaj.
Ale szukam.
Szukasz? Ja słyszałam coś w szafie, jakieś zamieszanie było. Taka kochana jest ta kiciunia. Jak ona lubi dzieci. Jak ona wszystkich kocha. Ojej, jak się tuli. A mruczy czy nie?
Tak.
Ha. Co to jest za skarbek?
Jak bajka.
Zupełnie jak bajka. Zupełnie. Tylko jest bardzo chudziutka, ale bajka jak do nas przyjechała też była taka chudziutka. Dopiero potem się zrobiła taka fajna. Taka puszysta, tłuściutka. A teraz taka chudzineczka była, jak przyjechała. Tak jak ona. Jak Mokkunia.
Kochana.
Bardzo, bardzo kochana. <laughs> Dobrze ci tutaj, kochanie? O, jak ci dobrze. A kto mi tutaj zahacza? Nie zahaczaj. Dobrze ci na słoneczku, jak pięknie. Niech to słoneczko nam w końcu świeci. Kotki są bardzo stęsknione, tak? Waldziuś, o jaki cieplutki, coś pięknego. Coś pięknego. Dzień dobry, Mokkunia. Chodź, Mokuńka. No chodź, słoneczko, jesteś na górze, już tak pięknie wchodzisz? Chodź, ty delikatności moje, chodź. Chodź, kochana moja, chodź. Oj, oj, oj. Chodź, jak ty zejdziesz? Zejdziesz stąd ładnie? Spodobało ci się tam na górze, prawda? Chodź, kochanie, chodź. No, dasz radę?
Chopaj, słoneczko. Chopaj. Pięknie, pięknie. Dzień dobry. Dzień dobry, staruszko moja. Kruchutka istotko, dzień dobry. No i co tam? Idziesz na dół? Chodź, kochanie, no chodź. Chodź, malutka, chodź, kochana. Chodź, słoneczko. Spróbujemy z naszą kiciulką troszkę na kolankach. Co powiesz na bycie na kolankach? Słuchajcie, ona jest tak krucha. To jest niesamowite, co to jest za kotek. Taki kruchy po prostu. Taki kruchy kotek, od razu mruczy. Od razu. Taki spokojna kiciunia. Taka kruchutka istotka, taki po prostu taka chmureczka. Tak, kochanie? No, połóż się ładnie. Lubisz być na kolankach? Lubisz słoneczko? Moje malutkie, śliczne. Moja kochana, taka spokojna. Nie wadzisz nikomu, tak? No połóż się troszeczkę u mnie, połóż się troszeczkę, tak ślicznie. No ustaw się, jak ci jest wygodnie. No jak, może tak? Hop, o tak. No tak, no widzisz, no połóż. No o co chodzi? Niedobrze? Jaka ty jesteś naprawdę. Ty jesteś niezwykła, ciebie nie sposób nie pokochać. Ty jesteś taka wzruszająca, jakaś taka, nie wiem jak to powiedzieć. Przez tą swoją kruchość, przez tą delikatność. Taki koteczek jakiś taki, tak? Delikatny, <laughs> zobaczcie. Zobaczcie, jaki delikatna kiciunia. Puszek okruszek, tak? Moje maleństwo. Moje maleństwo, moje kochane. Moje kochane, moje, moje, moje. Moje słoneczko. Czekaj, co ty tu masz? No co ty tu masz, jakieś włoseczki, tak? Ojejku, jejku. Kochana kiciulka. Śliczna, kochana kiciulka. Hmm? Maleństwo kochane. Maleństwo kochane. Maleństwo kochane.
<laughs> Można się zapomnieć po prostu. Połóż się ładnie. No połóż. Dobrze lubisz być na kolaneczkach, czy nie? Och, ty taka kruszyna malutka. Malutka kruszynko, połóż. O tak, nie? Wolisz tak na półsiedząco? <laughs> Czekaj, damy ciebie tutaj, żeby ciebie było lepiej widać. O, może tak, o. Przynajmniej teraz ciebie lepiej widać, nie? Nie, kotek nie chce się tak do końca położyć, woli być taki półsiedzący. Troszeczkę uszka pani doktor czyściła. Te uszka są teraz wrażliwe. Tak? Ona tak cichutko mruczy. <laughs> Taki filmik, 3 minuty. 3 minuty głaskania kota. <laughs> No ja wróciłam do domu w okularach i nie wiem, gdzie są teraz. Przyjechałam samochodem, byłam w okularach, nagle patrzę, nie mam okularów. Zaczęłam ich szukać, nigdzie nie ma. Taki to los okularników. No i naprawdę, po prostu diabeł ogonem przykrył i nie wiem, gdzie one są. Życzymy Wam wszystkim dobrej nocy, miłych snów. Trzymajcie kciuki za wyniki. I tyle. Buziaki.
Wiecie co, takie ujęcie, nie powiem, gdzie jestem, <laughs> ale zobaczcie, kto mi towarzyszy. <laughs> Czy mnie jest smutno? Nie, nawet tutaj nie jest mi smutno. <laughs> Moje rudaski śliczne.